Dziedzictwo Burghley Park, rok tysiąc dziewięćset siódmy. Anglia. Południowe hrabstwo Hampshire. Rozległe tereny posiadłości Burghley Park lśniły w promieniach porannego słońca. Ptaki śpiewały ponad stawem, a zapach lawendy unosił się wokół kamiennych tarasów. Lady Margaret Ashford West, dama o spojrzeniu chłodnym jak poranna rosa, siedziała przy stole w oranżerii. Poranna herbata, świeżo rozlana do porcelanowych filiżanek z Sèvres, ostygła już dawno. Margaret trzymała w ręku list. Papier był żółty, lekko pognieciony, a charakter pisma zbyt znajomy, by mógł nie wywołać drżenia w sercu. List był od jej brata, Frederika. Nadszedł czas, siostro. Wiem, co uczyniłaś i zamierzam wrócić. Od jego wyjazdu do Indii minęło dziesięć lat. Uważano go za straconego dla rodziny, może nawet martwego. Margaret wiedziała jednak, że prędzej czy później Frederick powróci i przyniesie ze sobą prawdę, która może zburzyć wszystko, co tak pieczołowicie budowała. Na zewnątrz drzwi oranżerii stanęła pokojówka Mary. Młoda, piegowata dziewczyna z Dorset trzymała tępe nożyce ogrodowe i nerwowo zaciskała palce. Lady Ashford West, pan Somersby przybył, powiedziała cicho. Margaret uniosła brwi. Christopher Somersby był zaręczonym z jej córką Isabel. Ich Isabel. Ich ślub miał być ukoronowaniem planów Margaret, połączenie dwóch arystokratycznych rodów i wzmocnienie pozycji rodu Ashford West. Margaret wstała powoli, wygładzając fałdy sukni. Zaprowadź go do salonu. Ja przyjdę za chwilę. Gdy tylko Mary wyszła, Margaret zgniotła list i wrzuciła go do kominka. Płomienie zjadły papier niemal bezszelestnie. Ale jego treść, raz przeczytana, paliła się w jej pamięci niczym rozżarzony żar. W salonie Christopher stał przy kominku. Elegancki, dobrze urodzony, ale z wyraźnym cieniem niepewności w spojrzeniu. Gdy Margaret weszła, skłonił się lekko. Lady Ashford West, mam nadzieję, że nie przeszkadzam. Panie Somersby, nigdy pan nie przeszkadza. Margaret uśmiechnęła się z wyuczonym chłodem. Isabel zaraz zejdzie. Czy coś się stało? Christopher zawahał się. Dostałem list od pana Fredericka Ashforda. Margaret zamarła. Mówi, że wraca i że chce odzyskać swoje miejsce i tytuł. W powietrzu zapadła ciężka cisza. Margaret spojrzała w stronę okna, gdzie ogrody tętniły życiem. Przypomniała sobie chłopca z rudymi włosami i nieokiełznaną duszą, którego wyrzuciła z domu. Frederick nie ma już prawa do niczego. Zrzekł się wszystkiego, kiedy wyjechał. Ale czy zrobił to oficjalnie? Spytał Christopher.
Milczenie Margaret było odpowiedzią. W tej samej chwili drzwi się otworzyły i weszła Isabel. Miała na sobie suknię z jasnego jedwabiu, a jej twarz, delikatna jak porcelana, rozświetliła się na widok Christophera. Chris, co się dzieje? Wyglądasz, jakbyś widział ducha. Być może, Isabel. Duchy przeszłości wracają szybciej niż myślimy. Margaret uśmiechnęła się blado. I trzeba będzie przygotować się na ich przyjęcie. FrederickAshford powrócił do Anglii w deszczowe popołudnie. Jego sylwetka, wyższa i szczuplejsza niż kiedyś, pojawiła się w drzwiach rezydencji bez zapowiedzi ku przerażeniu kamerdynera. Proszę powiedzieć mojej siostrze, że jej brat wrócił. Powiedział cicho, ale stanowczo. Służba rzuciła się do ruchu. Margaret była w bibliotece, gdzie ukrywała się przed niepokojem poranka. Gdy usłyszała imię brata, krew odpłynęła jej z twarzy. Frederick stał przy oknie, gdy weszła. W ręku trzymał parasol, z którego powoli kapała woda. Odwrócił się powoli, jakby każdy ruch miał znaczenie. Margaret. Frederick. Milczenie trwało długo. Myślałam, że już nigdy cię nie zobaczę, wyszeptała. A ja wiedziałem, że kiedyś wrócę. Ale to nie nostalgia mnie przygnała, to sprawiedliwość. Margaret zacisnęła usta. Dom należy do Isabel. Ona jest dziedziczką. Ona jest niewinną dziewczyną. A ty wiesz, że to ja jestem prawowitym następcą. Ojciec nigdy nie spisał Nowego Testamentu. Margaret zbladła. I jeśli go nie znajdę, może będę musiał przypomnieć to przed sądem. Dodał Frederick.
Spojrzenie Margaret pociemniało. Naprawdę chcesz zniszczyć wszystko, co jeszcze nam zostało? Frederick zbliżył się do siostry, patrzył jej prosto w oczy. Nie chcę zniszczyć. Chcę odzyskać to, co mi odebrano. Wieczorem, gdy dom spowijała cisza, Isabel weszła do pokoju matki. Miała w oczach niepokój, a w dłoniach stary album fotograficzny, który odnalazła w szufladzie biurka dziadka. Matko, kim był naprawdę wuj Frederick? Czemu nigdy o nim nie mówiłaś? Margaret, zaskoczona, odłożyła szkło z porto. Był kimś, kogo musieliśmy pożegnać. Z własnego wyboru, dla dobra rodu. Isabel otworzyła album. Na jednej ze stron znajdowało się zdjęcie trójki dzieci. Margaret, Frederika i jeszcze jednej postaci, dziewczyny z burzą czarnych włosów. A kto to? Margaret zbladła. Sięgnęła po zdjęcie z ręki córki. To nieistotne. To była przyjaciółka dawno temu, ale Isabel nie dała się zbyć. Jej imię to Alicja. W podpisie pod zdjęciem. Wygląda jak, jakby była częścią rodziny.
Margaret odwróciła wzrok. Nie mogła powiedzieć prawdy. Że Alice była nie tylko przyjaciółką Fredericka, ale także kobietą, z którą planował uciec. Że to Margaret przesłała list do ojca, w którym donosiła o niegodnym związku. W tym samym czasie Frederick przeglądał papiery w starej pracowni ojca. Za portretem przodka znalazł zniszczoną kopertę. W środku zbutwiały dokument z pieczęcią rodzinną. Testament, wystawiony na jego imię. Bez skreślenia. Bez adnotacji cofającej. Jego palce zadrżały. Spojrzał przez okno na rozświetlone wnętrze biblioteki, gdzie Margaret siedziała z Isabel. Czas na koniec tej gry, powiedział do siebie cicho. Nazajutrz zwołał rodzinne zebranie. W wielkiej jadalni, przy długim stole, zasiedli Margaret, Isabel, Christopher oraz kilkoro krewnych z Londynu, wezwanych w pośpiechu. Frederick stał u końca stołu. Po chwili podniósł dokument. Testament ojca, odnaleziony wczoraj, niezmieniony. Ja jestem prawowitym dziedzicem BurghleyPark. Głosy zamilkły. Christopher spojrzał na Isabel. Ta miała łzy w oczach. Margaret powoli wstała. A więc tak ma się zakończyć nasza historia, Frederiku. To nie koniec, siostro, początek, tym razem uczciwy. Jeszcze tej samej nocy Margaret weszła do gabinetu Frederika, zamknęła drzwi i stanęła naprzeciw brata. W oczach miała cień rozpaczy, ale głos pozostał opanowany. Co zamierzasz teraz zrobić? Wyrzucić nas z domu? Odebrać wszystko Isabel? Frederick podniósł wzrok z nad dokumentów. Nie chcę wojny, Margaret. Ale nie pozwolę dłużej żyć w kłamstwie. Dom należy się mnie. Isabel może tu mieszkać. Ty również, jeśli to zaakceptujesz. Margaret uniosła brodę. Myślisz, że to takie proste? Że wszystko można wyczyścić jednym odkryciem? Frederick milczał. Margaret zbliżyła się i położyła dłonie na biurku. Ja też mam listy. Od ojca. Pisał do mnie przed śmiercią. Chciał wszystko zmienić, ale zmarł zbyt wcześnie. Frederick spojrzał na nią z niedowierzaniem. Więc jednak to prawda. Wiedziałaś, że mnie skrzywdzono. I milczałaś. Margaret spuściła wzrok. Cisza przeciągała się, a zegar na kominku wybijał kolejne minuty niepokoju. Tymczasem Isabel w swoim pokoju pisała list do Christophera. Nie mogła spać. Słowa spływały na papier z mieszanką smutku i determinacji. Chris, jeśli masz mnie pokochać tylko jako dziedziczkę, to nie kochaj mnie wcale. Ale jeśli widzisz we mnie kobietę, która nie wybiera swojej rodziny ani jej sekretów, przyjdź jutro o świcie nad staw. Będę czekać. I nie chcę wtedy słyszeć o rodzie ani tytułach, tylko o nas. Nazajutrz, o świcie, mgła osnuwała ogrody BurghleyPark jak duchy przeszłości. Isabel stała w bieli, jak zjawa. Christopher przyszedł, bez słowa, bez pytania.
Pocałowali się pierwszy raz bez niczyich oczekiwań, ale w tej samej chwili w bibliotece Margaret podpalała listy ojca, jeden po drugim. Znikały w płomieniach niczym świadkowie innego dziedzictwa. Wiedziała, że nie może ich użyć. Zbyt wiele kosztowałoby to Isabelle. Patrzyła, jak ogień je pożera. Niech ten dom przetrwa, nawet jeśli ja muszę przegrać, wyszeptała. Wieści o powrocie Fredericka i odnalezieniu testamentu rozchodziły się po okolicy szybciej niż poranny dym z nad kominów BurghleyPark. W Londynie spekulowano, czy Ashfordowie rozpadną się jak wiele innych arystokratycznych rodów. Czy może ich tragedia stanie się modnym tematem salonowych rozmów. Margaret unikała spotkań. Isabelle rzadko wychodziła z ogrodów, gdzie spacerowała z Christopherem, trzymając go za rękę jak tonący ratunkowe koło. Tylko Frederick zdawał się niewzruszony. Codziennie rano przeglądał rachunki, rozmawiał ze stajennymi i nadzorował remont zachodniego skrzydła dworu. Pewnego popołudnia zjawił się listonosz z depeszą z kancelarii hrabiowskiej. Zwołano komisję, by ostatecznie potwierdzić ważność odnalezionego testamentu. Frederick miał stanąć przed radą tytularną. Tego wieczora Margaret zapukała do jego pokoju. W rękach trzymała stary medalik, noszony niegdyś przez ich matkę. W milczeniu podała go bratu. Był jej. Trzymała go przy sobie, gdy rodziłeś się w burzy. Może przyniesie ci siłę. Frederick, zaskoczony gestem, przyjął go i kiwnął głową. Dziękuję. To znaczy więcej niż myślisz. Nazajutrz, w kamiennych murach kancelarii, Frederick przemawiał z godnością, bez gniewu, bez zemsty. Przedstawił dokumenty, zeznania świadków, opowiedział historię BurghleyPark nie jako sporu o ziemię, ale walki o to, kim się jest i do czego ma się prawo wracać. Komisja orzekła jednogłośnie. FrederickAshford odzyskuje tytuł i prawa do posiadłości. Margaret zachowuje apartament na piętrze i roczną rentę. Isabelle może pozostać jako rodzina. Gdy wrócili do dworu, Margaret usiadła w oranżerii z zamyślonym wyrazem twarzy. Isabelle zbliżyła się do niej i usiadła obok. Wiem, że nie tak to planowałaś, mamo, ale może tak właśnie miało być. Margaret spojrzała na córkę z wyczerpanym, lecz szczerym uśmiechem. Może. A może nie da się uciec przed prawdą zbyt daleko. Frederick stanął w progu. W ręku trzymał medalion matki. Czas zacząć pisać nowy rozdział. Wiosna zawitała do BurghleyPark z opóźnieniem, jakby sama natura nie była pewna, czy warto przyozdobić miejsce, które niedawno targały rodzinne burze.
Ale jednak życie, mimo wszystko, znajdowało drogę. Isabelle zaczęła prowadzić zajęcia z dziećmi z pobliskiej wioski. Przerobiła jedno z dawnych pomieszczeń gospodarczych na salę nauki i muzyki. Frederick wspierał jej pomysły, widząc w tym szansę, by odnowić związki dworu z lokalną społecznością. Christopher, ku zaskoczeniu wielu, porzucił ambicje kariery parlamentarnej. Zamieszkał z Isabelle w domku myśliwskim nieopodal parku i pomagał w organizowaniu prac na rzecz wiejskich rodzin. Ich miłość, choć wystawiona na próbę, zyskiwała nowe fundamenty. Margaret natomiast, choć zachowała pewne przywileje, coraz częściej zamykała się w ogrodzie różanym. Tam spędzała długie godziny, pielęgnując stare krzewy, które sadziła jeszcze z matką. Zaczęła prowadzić dziennik. Pisała w nim nie tylko o tym, co się wydarzyło, ale i o tym, czego nigdy nie powiedziała na głos. W jednym z wpisów napisała: czy dziedzictwo to tylko ziemia i tytuł? Czy może są nim też nasze błędy, których nie chcemy powtarzać? Isabelle uczy się nowego świata. Frederick buduje go od nowa, a ja, ja uczę się milczeć inaczej niż dotąd. Milczeć z pokorą, nie z dumy. Tego lata po raz pierwszy od lat cała trójka, Margaret, Frederick i Isabelle, usiadła razem przy wspólnym stole w ogrodzie. Obiad był prosty, ale atmosfera łagodna. Słowa nie padały często, lecz gdy Margaret nalała herbaty bratu i spojrzała na niego z uśmiechem, który nie potrzebował wyjaśnień, Frederick odwzajemnił go. Zza żywopłotu wybiegł pies Isabelle. Christopher gonił go ze śmiechem, a Isabelle wstała i spojrzała na nich z wyrazem nadziei. BurghleyPark nie należał już do jednego serca. Ale może wreszcie był domem dla kilku prawd jednocześnie. Kilka lat później BurghleyPark tętnił życiem bardziej niż kiedykolwiek. Letni festyn, zorganizowany z inicjatywy Isabelle i Christophera, przyciągał ludzi z całego hrabstwa. Muzyka, śmiech dzieci, zapachy ciast i kwiatów mieszały się ze sobą jak nowy portret tego miejsca. Frederick, teraz oficjalnie uznany Lord Ashford, nie był już duchem z przeszłości. Jego spojrzenie zyskało spokój, a decyzję roztropność. Założył fundację wspierającą edukację i rolnictwo, a przyjaciele i sąsiedzi mówili o nim z szacunkiem. Margaret zmarła wiosną w swoim ogrodzie różanym. Jej dziennik został odnaleziony przez Isabelle. Po przeczytaniu ostatnich stron, wspomnień, modlitw i przyznania się do dawnych win, Isabelle postanowiła zachować pamiętnik w bibliotece Burghley jako część rodzinnej historii. Pewnego wieczoru, po festynie, Isabelle i Christopher usiedli przy tym samym stole, przy którym niegdyś milczeli Margaret i Frederick. Teraz stół ten był otoczony światłami, śmiechem, dziecięcymi głosami.
Myślisz, że uda nam się zachować to wszystko? Zapytał Christopher. Isabel uśmiechnęła się. Nie, nie zachować. Zbudować od nowa i przekazać dalej. Niech każde pokolenie doda coś od siebie. W dali rozbrzmiała muzyka, a niebo rozbłysło fajerwerkami. BurghleyPark, dawne dziedzictwo, stało się symbolem odrodzenia. Domem, który przetrwał, bo ludzie w nim nauczyli się wybaczać.